Gowina jakby przedstawił przedstawicieli tutaj w pierwszej ławce, tak jak kolega powiedzmy, kiedy czuje, że PO upada, to też zmienia barwy. Jak widzę tutaj panów tutaj siedzących w pierwszej sali, to wszyscy by zmienili barwy z panem razem. Jak pan był ministrem, chcę pana zapytać, co pan zrobił, kiedy pan wyjechał do Gdańska, kiedy była afera złota i co pan tam ustalił? Czy pan się podzielił ze społeczeństwem, kto tam jest wrobiony i 2 lata mija, ludzie upadli, pieniądze stracone, a co pan zrobił? Z pana zrezygnowano. Dlaczego z pana zrezygnowano? Co pan zrobił jako minister? Dla mnie, proszę pana, jest pan bardzo kiepskim był ministrem i kiepskim przywódcą. Dziwię się, że jak pan występuje, proszę się na mnie nie obrażać, bo niech pan przedstawi tych panów tutaj w pierwszym rzędzie, bo oni już byli w różnych rządach i w różnych partiach. I ta partia też, powiedzmy, ja bym życzył, żeby taka partia powstała w kraju, która by dbała o ludzi pracy i nie było tak, że umowy śmieciowe, a później jak się poseł zostaje śmieciem, to zakłada inną partię i na nasze uczucia i dobro obywatelskie uważa, że my ich będziemy popierać. Najpierw niech pokażą, niech się zdecydują, co chcą osiągnąć, bo to same slogany są, a nie żadne zobowiązania. Dziękuję.
A mnie jedna rzecz zasadniczo różni od pana. Ja bym żadnego człowieka nie nazwał śmieciem. I jak pan traktuje innych ludzi jak śmiecie, to niech pan idzie do innych partii. My szanujemy każdego, nawet jeżeli się nie zgadzamy z ich poglądami. Tak, w Polsce Razem mówiłem o tym. Są tacy, którzy mają doświadczenia z Platformy albo z PiS-u, albo z jeszcze innych ugrupowań, chociaż tylko centroprawicowych. Lojalność jest rzeczą bardzo ważną i w życiu, i w polityce. Ale lojalność znaczy różne rzeczy. Czym innym jest lojalność wobec kierownictwa partyjnego. Czym innym jest lojalność wobec programu partii. A czym innym jest lojalność wobec wyborców. Wobec kierownictwa partyjnego. To we wszystkich partiach jest mnóstwo takich, którzy są lojalni. To są aparatczycy partyjni. Zagłosują zawsze tak, jak im kierownictwo każe. Problem pojawia się wtedy, kiedy kierownictwo zaczyna nakazywać głosowanie wbrew programowi swojej partii. Ja wstępowałem do Platformy jako partii, która głosiła wolność w gospodarce i obronę tradycyjnych polskich wartości. A z jakiej Platformy wychodziłem? Z Platformy, której lider mówił, że stał się na starość socjaldemokratą, i z Platformy, która promowała paramałżeństwa homoseksualne.
To nie ja byłem niewierny wobec Platformy. To Platforma sprzeniewierzyła się sama sobie. I tak samo sprzeniewierzyło się sobie Prawo i Sprawiedliwość. I dlatego tacy ludzie jak na przykład Paweł Poncyliusz, który tutaj jest na sali, odszedł. Bo najważniejsza w polityce i najważniejsza dla polityka jest lojalność wobec wyborców. Wszyscy, którzy głosowali na mnie w Krakowie i w Małopolsce, doskonale znają moje poglądy. I wiedzieli, że głosują na kogoś, kto zawsze będzie stawiał na przedsiębiorczość i kogoś, kto zawsze będzie bronił tradycyjnych polskich wartości. Jeżeli miałem być wierny moim wyborcom, to nie mogłem pozostać dłużej w partii, która sprzeniewierza się tym dwóm podstawowym wartościom. Mój dorobek jako ministra sprawiedliwości, jeżeli chodzi o sprawę Amber Gold, jest dokładny raport, który zresztą przedstawiałem w Sejmie. Jak pan się interesuje życiem politycznym, to zachęcam, ten raport jest w internecie, łatwo pan może przeczytać. Ta afera miała korzenie wiele, wiele lat temu. Prawda? Te wszystkie oszustwa wydarzyły się, zanim zostałem ministrem sprawiedliwości, ale też, proszę państwa, ustaliłem skalę odpowiedzialności, ogromną skalę odpowiedzialności ludzi wymiaru sprawiedliwości, dlatego że Marcin P. nie mógłby przez lata oszukiwać Polaków, gdyby nie nadzwyczajna wyrozumiałość licznych przedstawicieli wymiaru sprawiedliwości, sędziów, kuratorów, czy nawet służby więziennej. Ci ludzie, tam gdzie to było możliwe, no nie wszędzie było możliwe, niestety pewne sprawy się przedawniły, ale ci ludzie zostali przeze mnie pociągnięci do odpowiedzialności dyscyplinarnej. I myślę, że to jest jakaś drobna i na pewno nie do końca satysfakcjonująca forma rekompensaty dla tych, którzy zostali przez Marcina P. oszukani. Mam nadzieję, że taką poważniejszą rekompensatą będzie surowy wyrok za oszustwa, których się dopuścił. A jeżeli chodzi o inne osiągnięcia, proszę Państwa, to ja wspomnę tylko o jednej rzeczy. W ostatnich dniach ukazał się taki drugi najważniejszy w świecie ranking wolności gospodarczej, taki amerykański ranking. No i w tym rankingu Polska awansowała o 7 pozycji. Zachęcam Pana do przestudiowania tego rankingu, dzięki czemu poprawiły się warunki do prowadzenia działalności gospodarczej w Polsce. Właśnie dzięki reformom, które wprowadziłem w wymiarze sprawiedliwości. Dzięki temu, że NIP jest teraz nadawany w ciągu 3 dni, że jest dostęp, elektroniczny dostęp do ksiąg wieczystych. Dzięki temu, że jest dużo szerszy dostęp do wielu, wielu zawodów tak zwanych regulowanych. Ja wiem, że to się nie każdemu musi podobać, że tym, którzy do tej pory wykonywali te zawody, nie jest to w smak, że mają liczniejszą konkurencję, ale z punktu widzenia klientów im większy wybór, tym lepiej.
Czy mówię to po to, żeby powiedzieć, że wszystko w mojej działalności było znakomite i że w ogóle są wielkie osiągnięcia? Proszę Państwa, tak. Sporo rzeczy przez te półtora roku udało mi się poprawić, jeżeli chodzi o funkcjonowanie wymiaru sprawiedliwości, czy jeżeli chodzi o wolność gospodarczą. Ale to jest dopiero początek drogi. I obiecuję Wam, że tak naprawdę uwolnimy energię Polaków wtedy, kiedy dojdziemy do władzy. A myślę, że będzie to już w roku 2015.